Cześć, witam Was stary wariat z Kobyłki. Witam Was w kolejnym filmie. To jest, można powiedzieć, taki film reklamowy, żeby poinformować swoich widzów o tym, co można na moim kanale. Słuchajcie, jak zapewne wiecie, nasz kanał Filipiny Moja Historia zdobył już 1000 subskrybentów. No obecnie jest już 1000, ponad 1040, chyba 1048. Więc zakwalifikowaliśmy się do monetyzacji. Ale żeby do końca dokończyć tą monetyzację, żeby kanał już był profesjonalnie zrobiony, dlatego dzisiaj nagrywamy ten film. A więc tak, drodzy widzowie, oprócz wspierania mojego kanału na Patronite, możecie wspierać mój kanał także na YouTubie za pomocą takiego, bodajże chyba będzie przycisku wspieraj, wspomóż, coś takiego. Także będzie większa możliwość no, zyskania widzów, może ja zyskam nowych patronów. No i o to w tym wszystkim chodzi. Tak YouTube poleca, żebym po prostu tak ten swój kanał zareklamował. Ja to teraz mówiłem w języku polskim, a Minet powie w języku angielskim.
Good day, everyone. We are here walking with the heat of the sun. I'm inviting you all. Please continue subscribe to support us. We already reached 1,000 subscribers, and in behalf of my husband and my daughter, we are thank you to all of you that you supported, that you subscribe and keep watching our vlogs, mini vlog. I mean, please stay subscribe and support us. Oh. <laughs> Again, I would like to say thank you to everyone, especially for those who are patronate. We thank you and please continue supporting us again, once again. And also, I thank you for my friends from Philippines, those of my friends, and also Polish friend also. Thank you for your support. I hope that you still support us until. <laughs> And once again, thank you. Have a nice day, everyone. God bless.
Mam jeszcze do Was, widzowie, jeszcze takie jedno pytanie. Czy chcielibyście, żebyśmy kiedyś z Minet zrealizowali taki przynajmniej jeden seans, taką relację na żywo, live'a na żywo? Czy bylibyście zainteresowani takim sposobem kontaktu? Ja tego nigdy nie robiłem, nie wiem, czy to umiem robić. Może jakoś spróbuję, jak będziecie chcieli. No, mamy jakąś tam wiedzę na temat życia na Filipinach, na temat związków z Filipinkami, jak rozwiązywać problemy, będąc na Filipinach, jeżeli ktoś chce zawrzeć ślub i tak dalej. No, jakąś wiedzę nabyliśmy, więc możemy się z tą wiedzą podzielić. No, ja po polsku, Minet może po angielsku. Także oczekuję na takie wasze komentarze, czy jesteście tym zainteresowani, tym tematem.
Hello once again. Ayan, sa mga kababayan ko po dyan. Baka interesado po kayo kung yung partner nyo po ay nasa Pilipinas at binabalak nyo po magpakasal sa Pilipinas. Baka po makatulong ako kung paano po i-process yung mga dokumento. At saka sa mga nagtanong po na ano na pag-process ko po ng dokumento namin ng anak ko at sa awa ng Diyos ay hindi po kami na-denied. Na-approve po kami agad. Tapos may mga katanungan lang po na tinatanong na basic lang din naman. Baka po makatulong ko sa inyo. Huwag po kayo mahiya mag-reach out. Once in a while siguro we will having a live chat. Ayan. Tapos mag-ano. Pero wag lang muna sa Polish because I'm not yet fluent speaking Polish. Ja próbuję nauka, mówię po polsku albo mało. <laughs> Albo ja tylko ja rozumiem. Albo nie bardzo. Dziękuję bardzo, że ja subskrybuję i moja masz kanal. Ayan, please continue support us. Ayan, malaking tulong po.
No.
Ayan, para po sa aming baby.
Ayan. Maraming salamat po. At sa mga friends ko po na nag-reach out. Ayan. Hopefully one of these days na magkita-kita tayo, medyo malayo kasi medyo magkakalayo kasi yung lugar natin. <laughs> Ayan. Once again, maraming maraming salamat po. Mabuhay, Philippines. Ayan, Poland. God bless us all po. Thank you.
Słuchajcie, stary wariat nie będzie się wysilał, żeby tłumaczyć to, co mówiła Minet na język polski, bo ona mówiła mniej więcej podobnie to, co ja w języku polskim do swoich widzów, to znaczy do widzów z Filipin, bądź tam jakichś angielskojęzycznych czy filipińskojęzycznych. Ja nie będę udawał eksperta, że wszystko rozumiem, bo wiecie, że nie rozumiem wszystkiego. <laughs>
Kochanie, nie pluki. <laughs> Takie samo.
Musi być trochę jaj w tym filmie.
Moja mama też nie mówi angielsko, a też ja to jest tak samo.
<laughs>
Ja też nie mówię po polsku, albo nie ma problemu.
O. No widzicie, Minet wszystko rozumie.
Tak.
Nie umie po polsku, ale wszystko rozumie.
<laughs>
Więc co ja się będę wysilał? Myślę, że i wy coś z tego zrozumiecie. <laughs> Także słuchajcie, no jest to film, generalnie film reklamowy. To jest zlecenie YouTube'a, żeby nagrać taki film informujący widzów o możliwości wspierania na kanale. Że to może zapewnić jakiś sukces kanałowi. No i ja bardzo w to wierzę, że ten kanał się rozwinie, że będzie no dobrze funkcjonował, że będziemy nagrywać. Chociaż powiem tak, ostatnio mam bardzo mało czasu na nagrywanie, bo całe dnie pracuję generalnie. Rzecz biorąc, wyjeżdżam godzina 8, 9, wracam 17, 18, nieraz i później. Także nie bardzo jest na to czas, ale muszę jakoś to pogodzić. Patrzcie, ale to jest najważniejsza nowina. Oliwia niedługo skończy rok i 4 miesiące, a zobaczcie, jak ona chodzi. Tak, nauczyła się chodzić, przewraca się jeszcze, o. Ale nauczyła się siadać na tyłek, jak coś, ale już zasuwa sama w domu, szafki nam wszystkie otwiera. Jest bardzo psotna, ale energiczna. To jest dla widzów nowina, że Oliwia właśnie już wkroczyła w nowy etap życia, nauczyła się chodzić. Także moi drodzy widzowie, to co chciałem przedstawić w tym filmie, to wszystko. Ustosunkujcie się do tego, czy chcecie, żebyśmy zrobili kiedyś takiego live'a i co chcielibyście na tym kanale oglądać.
No i właśnie chcieliśmy Wam bardzo podziękować za tę subskrypcję, za wspieranie kanału. Chcę podziękować swoim patronom Dariusz Kaszuba i Antoni Kalukiewicz, którzy mnie wspierają w dalszym ciągu. Mam nadzieję, że wspierających będzie więcej. Także to na dzisiaj wszystko. Do zobaczenia, do usłyszenia. Minet, pomachaj. Papa.
Do widzenia.
Papa. Oliwka, pomachaj widzom.
Pa, pa. Bardzo dziękuję.
No. Pomachaj. O, bo ty jesteś... Dla ciebie to wszystko robimy, bo ty jesteś malutka i będziesz miała pamiątkę.
Bye bye.
Kiedyś włączysz sobie YouTube'a, jak nie skasują, i obejrzysz, jak będziesz dorosła.
Bye bye.
Do widzenia, do usłyszenia, papa.
Do widzenia. Bardzo dziękuję.